Wyobraź sobie, że produkujesz świetne rzeczy i chcesz zacząć je sprzedawać przez social media. Sklepy e-commerce i ogólnodostępne platformy sprzedażowe stanowią jedną z opcji, ale są drogie i czasochłonne w konfiguracji. Czy już poczułeś się przytłoczony tymi informacjami i chciałbyś zająć się tylko swoją twórczością i budowaniem relacji z fanami i przyjaciółmi Twojej marki? Właśnie dlatego stworzyliśmy Bloombees, pierwszą aplikację do sprzedawania bezpośrednio przez social media, zaprojektowaną tak, żeby Twoje życie stało się prostsze w kilku prostych krokach. Udostępniasz swoje produkty z Bloombees na przykład na Facebooku i od razu zdobywasz zasięg potencjalnych klientów, ludzi, którzy już kochają Twoją markę. Najwspanialsze jest to, że Bloombees jest teraz w 100% za darmo. Udało nam się zredukować nawet opłaty transakcyjne pobierane za płatności kartą oraz wszystkimi innymi dostępnymi metodami. Po pierwsze, pobierz aplikację Bloombees na swoje i załóż bezpłatne konto. Później zrób zdjęcia swoich produktów, ustaw cenę i wybierz media społecznościowe, przez które chcesz sprzedawać. Twoje produkty będą natychmiast dostępne na Facebooku, Instagramie, Pinterestie i innych mediach społecznościowych, a Twoi fani szybko staną się Twoimi najlepszymi klientami. Wystarczy jedno kliknięcie w Twój post i zakup gotowy. W Bloombees dostajesz przede wszystkim od razu skonfigurowane najczęściej używane 20 metod płatności na świecie oraz czat tłumaczony w czasie rzeczywistym. Od teraz możesz sprzedawać 24 godziny na dobę i stać się naprawdę globalną firmą. Witamy w Instant Commerce.